Się nowy styl. Wszystko, co robisz, ma być wyjątkowe. Tak jak wyjątkowy jest Maxi King. Pyszny baton prosto z lodówki. Orzechy, czekolada, wafel, mleczne nadzienie i płynny karmel. Maxi King. Na bogato.
Plus, najlepsza sieć 5G prezentuje.
A gdybym miał troje dzieci?
Tata, dasz na pizzę?
Tato, dasz na kino? Tata, dasz na lody?
Dobrze, że nie mam więcej dzieci.
Kochanie, nie uwierzysz.
W rodzinie wydatki nigdy się nie kończą. A w Plusie wszystko bez limitu i najlepsze 5G w abonamencie wciąż za 25 zł z rabatami. Rządzisz!
W Plusie wszystko bez limitu i najlepsze 5G już za 25 zł z rabatami. A do tego smartfon Xiaomi 11 Lite 5G New Edition w supercenie. Plus, wybierz swoje wszystko.
Do tej oferty możesz dobrać pakiety telewizyjne Polsat Box z rabatem.
Gdzie niższe ceny i większy wybór mam? W Kauflandzie. Od czwartku wielki wybór super ofert za 1, 2 lub 3 zł. Czekolada Alpen Gold 2 zł i margaryna smakowita 3 zł. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Połączona ze światem. Inspirująca. Kia Ceed.
Kia. Movement that inspires.
Kia Ceed. Teraz zyskujesz 3000 zł.
Nieważne, jak walczysz z przeziębieniem, zawsze warto też mieć pod ręką Vicks VapoRub. Jeden lek, który łagodzi trzy objawy przeziębienia. Katar, zatkany nos i kaszel, pozwalając ci spokojnie spać. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu. Vicks VapoRub. Teraz z dużym opakowaniem oszczędzasz.
Ostatnio na wizycie kontrolnej lekarz powiedział mi, że mam niedobór witaminy D. No i że to może być niebezpieczne, szczególnie w tych czasach. Co teraz?
Niedoborów nie należy lekceważyć, trzeba je leczyć, a od tego są leki. Detritin to lek z maksymalną dawką witaminy D bez recepty, a jego skuteczność potwierdzają badania. D jak Detritin. Złoty standard leku.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Moja dentystka czyści zęby okrągłą główką. Tak samo jak moja Oral-B iO. Moja dentystka dopasowuje sposób czyszczenia do moich potrzeb. Tak samo jak moja iO. Moja dentystka dokładnie wie, jakiej siły może użyć. Tak samo jak moja iO.
Przedstawiamy rewolucyjną magnetyczną Oral-B iO, która jako jedyna łączy mikrowibracje włókien z kultową, okrągłą główką dla czystego uczucia wow.
A ja na to mówię wow! Tak, jak moja iO.
Dołącz do magnetycznej rewolucji iO i czyść zęby jak profesjonalista.
Wielkie derby Mediolanu w lidze włoskiej. Inter kontra AC Milan. W tę sobotę o 18:00 na żywo, tylko w Eleven Sports 1, pozycja 220 w Polsat Box.
Nowy pokój?
Zrobimy go dla ciebie.
Zobacz, jakie to teraz proste.
W Leroy Merlin mamy naprawdę szeroką ofertę.
Już dziś wybierzmy drzwi idealne do twojego wnętrza oraz dopasowaną podłogę.
Nie martw się o fachowców. My ich zapewniamy.
Oferta, projekt, montaż.
Wszystko w jednym miejscu. Przyjdź i sprawdź nas.
Jak tysiące innych klientów. Zapraszamy.
Leroy Merlin.
Wow, ten krem naprawdę mnie zachwycił.
Krem BB Hyaluronic Aloe z kwasem hialuronowym i ekstraktem z aloesu.
Idealnie wyrównuje koloryt, nawilża.
Chroni przed słońcem. Nie zamienię go na żaden inny.
Teraz w supercenie w drogeriach Hebe od Garnier Naturalnie.
Co sprawia, że ryby Graal są tak niepowtarzalne?
Starannie dobrane składniki.
Najlepsze połączenie sosu z rybą. Idealna mieszanka wyrazistych przypraw.
Wszystkich łączy jedno. Od lat doskonale wiedzą, że jak ryby, to Graal.
Natura to życie, to piękno, to dążenie do doskonałości. Natura jest częścią mnie. Dlatego wybieram kosmetyki będące jej bliskie. Wegańskie, szanujące planetę, z potwierdzonym pochodzeniem. W zgodzie z naturą, w zgodzie ze mną. Altera.
W Lidlu jest wszystko. Pieczywo, warzywa, owoce, chemia, pieluchy, ubrania, narzędzia, kosmetyki. <laughs> No mąż się śmieje, że to takie małe centrum handlowe. No tylko, że go do centrum wyciągnąć to ciężko, bo w centrum to stracisz pół dnia i pół pensji, mówi. A do Lidla wpadasz na pół godzinki i masz wszystko w Lidlowych cenach.
Dlatego warto kupować w Lidlu, bo to jedzenie, odzież, chemia, AGD, narzędzia, wszystko w jednym miejscu. I oczywiście Lidlowe ceny. Plus, najlepsza sieć 5G prezentuje.
No chodź, tu też sprawdzimy.
Według moich obliczeń taniej już nie będzie.
Czas na korektę obliczeń, bo u nas taniej jest nawet o 1000 zł.
Policzony, zatopiony. Rządzisz.
Wyprzedaż w Plusie. Teraz Samsung Galaxy Z Flip 3 5G aż 1000 zł taniej, a Samsung Galaxy S21 Plus nawet 500 zł taniej. Bez kosztów abonamentu i na raty 0%. Plus, wybierz swoje wszystko.